Tak jak pisałem na Twitterze, Jose Mourinho już tam nie zarzuci, że mamy w foot trucku zero tytuli, bo to dostaliśmy nagrodę biznesu sportowego D M S, za co serdecznie dziękujemy, jesteśmy szczerze przejęci.
Było lekko, łatwo i przyjemnie, przynajmniej na gali wręczania tych nagród, a na każdą swoją nagrodę w życiu bardzo ciężko musiał zapracować nasz dzisiejszy gość, Kamil Wilczek, który być może już dziś strzeli bramkę i znów przypomni się polskim kibicom, bo strzeli tę bramkę polskiej drużynie.
To jest fajna, inspirująca historia dla wszystkich młodych piłkarzy.
Ja mam jedno pytanie do ciebie, które chyba nie padło po twoim transferze do Kopenhagi. Dlaczego wróciłeś do Danii, to ja rozumiem. Ale dlaczego nie wróciłeś do Brøndby?
Dlatego, że nie zadzwonili. Nie miałem tematu z, z tego klubu.
A ty nie miałaś telefonu do nich?
Wiesz co, ja nie jestem typem człowieka, który, wiesz, prosi się o, o kontrakt czy, czy prosi się o powrót. Jeżeli ktoś mnie chce, wykonuje telefon do mojego agenta i później jest decyzja. Nie, nie jestem tego typu człowiekiem, że, że dzwoni po klubach i prosi się o, o kontrakt. Tak?
Po prostu, po prostu myślałem, że zależy ci na tym, żeby tego Ebbe Sanda tam, wiesz, cisnąć w tej klasyfikacji wewnątrzklubowej.
Albo ktoś mnie chce, albo nie. No tak, ale już go wyprzedziłem.
Żeby go jeszcze tam, wiesz, upokorzyć.
On mnie już nie dogoni.
<laughs> Już może nie dać rady. Ale sytuacja jak ogólnie się uspokoiła, jest już tak, że możesz bezpiecznie wyjść po bułki bez eskorty?
<laughs> Nie, no tak, po bułki chodziłem cały czas bez eskorty. Fakt faktem mam tam ludzi, którzy pilnują porządku na, na treningu, ale to też nie jest jakoś tam nic nadzwyczajnego. W kilku klubach, w których byłem, byli jakby tam ochroniarze na treningu. Okej, dzisiaj jest to troszkę bardziej na mnie skupione. Wiadomo, sytuacji nie można bagatelizować, natomiast też nie, nie ma co, nie ma co przesadzać. Chodzę normalnie po mieście, poruszam się po mieście bez obstawy. E, normalnie funkcjonuję, cieszę się życiem, także tak, tak jak było poprzednio.
Za wami mecz derbowy. Ja też się zastanawiałem, czy było dużo takiego trash talku podczas tego meczu z obrońcami Brøndby?
Przywitałem się z całą ekipą z, z Brøndby na, na meczu, nikt, nikt złego słowa nie powiedział.
Okej.
Oni w ogóle ściągnęli chłopaka byłego piłkarza F C Kopenhaga.
A, no to rewanżyk poszedł.
Wiesz, jak wyglądają derby. Derby mają jakieś tam swoje, swoje napięcie, gdzieś tam się gada o tym przez, przez jakiś e, dłuższy czas, nie tylko przez tam jeden dzień. Małe wojenki były, ale nie było to coś, co, co zrobiło na mnie jakieś mega wrażenie. Spodziewałem się, że będzie gorzej.
W szatni Piasta w latach dwa tysiące dziewiątym dwa tysiące dziesiątym było raczej więcej brzydkich słów padało.
Zdecydowanie tak. Szczególnie gdzieś tam w, w pomieszczeniach, gdzie tam od nowa była, tak? No tam troszkę, troszkę czasu spędzaliśmy.
Wiele pewnie mitów narosło na ten temat, wiele rzeczy się mhm. mówiło, pewnie część zostało wyolbrzymionych i chciałem cię zapytać tak na dobrą sprawę, czy ty przez jakikolwiek moment od powrotu miałeś jakąś jedną nieprzyjemną sytuację albo jeden moment, w którym się czułeś niepewnie?
No, tak jak mówisz, że baśnie Andersena były, były kontynuowane. Na pewno byłby dumny z tych, z tych dziennikarzy, co, co Wymyślali e, niestworzone historie. No, nie miałem żadnej nieprzyjemnej sytuacji. Spotkał, ja, ja dwa dni po, po transferze byłem w centrum miasta, gdzie, gdzie było naprawdę tysiące ludzi. E, Część ludzi gdzieś tam nie rozpoznało, nie, nie podchodzili, część podchodziła, przywitała się. Nie było żadnych negatywnych jakby momentów, odkąd tutaj przyjechałem, a naprawdę jestem praktycznie codziennie na zewnątrz.
To skąd ta cała histeria?
Nie mam pojęcia. Wiesz, jak to wygląda dzisiaj, nie? Wiesz, jak wygląda dzisiaj sytuacja w internecie. Farmazon plus clickbait i, i wiesz, no, ludzie nie, nie wiem, czy nie lubią pisać prawdy, czy, czy nie chcą pisać prawdy. Ja nie, nie znam jakby tej, tej pracy dziennikarskiej, tak? Ale to, to jest jakiś hit, bo na przykład jak piłkarz powie coś głupiego, to mówi, a kurczę, wiesz, debil, tak? Ale w momencie, gdy dziennikarz pisze nieprawdę, no to w ogóle nikt, nikt nie zwraca na to uwagi. Dla mnie to jest jakiś ewenement.
Mhm.
Nikt nie weryfikuje tego, co mówią i piszą dziennikarze. To znaczy, gdybyśmy dzisiaj powiedzieli, że Kamil Wilczek jest lepszym napastnikiem niż Robert Lewandowski, to za rok już nikt o tym nie będzie pamiętał.
No.
A to jest oczywiste, że jest, tak?
Możemy sobie pozwolić na więcej.
Tak, kolejny farmazon, który, wiesz, <laughs> ludzie przeczytają, tak?
Ale starałem się takich unikać. Ja cię chciałem też zapytać o sam klub, o Kopenhaga. Absolutnie teoretycznie przynajmniej i budżetowo największa drużyna w Skandynawii. Ty widzisz duże różnice, jeżeli chodzi o organizację właśnie F C Kopenhagi i Brøndby?
Wiesz co, no dzisiaj jest to najlepszy klub, w jakim byłem.
Mhm.
Nie, nie podlega dyskusji, bo pod względem organizacji, jakości całej tej otoczki naprawdę, naprawdę robi wrażenie i naprawdę jestem zadowolony, że trafiłem do tego miejsca.
A Stale Solbakken też taka no, legenda już trenerska absolutnie, jeżeli chodzi o Danię, Norwegię. Zrobił na tobie wrażenie? Czymś ci szczególnie zaimponował?
Ma swoje metody, które są inne niż u innych trenerów. Też ma dużą odpowiedzialność tutaj, bierze, bierze odpowiedzialność za, za cały klub i, i widać, że, że chce pomóc piłkarzom jak najbardziej się da. Wszystko, wszystko, co robi dla klubu, robi przede wszystkim dla, dla piłkarzy, tak? Żeby, żeby, żeby piłkarze czuli się jak najbardziej komfortowo i na pewno jest to, jest to odczuwalne. Na pewno dzięki temu my też będziemy chcieli dawać jeszcze więcej e, e, dla klubu, tak? Jeżeli masz wszystko załatwione, wszystko podsunięte pod, pod nos, to wiadomo, że zawodnik chce się odwdzięczyć i to też nie jest przypadek, że ten klub był przez ostatnie piętnaście lat chyba z trzynaście razy w, w, w Europie, tak? W Lidze Mistrzów albo w, w Lidze Europy.
My w Foot Trucku jesteśmy ciekawscy, jeżeli chodzi o styl pracy menedżera zespołem. Powiedziałeś, że ma inne metody, czyli jakie na przykład, jakbyś mógł to rozwinąć?
Wiesz co, jeżeli chodzi o, e, o trening, to te metody jakby są ty-, typowo skandynawskie. Ten trening jest o wysokiej intensywności, natomiast e, sposób, jaki dociera do nas, na przykład graliśmy słaby mecz z Odense, to było bardzo gorąco po meczu, natomiast e, przegraliśmy z Brøndby, gdzie, gdzie po-, powinniśmy wygrać i znowu ta, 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 ta rozmowa po meczu była w zupełnie innym tonie, tak? E, wiedział, że daliśmy wszystko z siebie, wiedział, kiedy jakby docisnąć śrubę, a kiedy, kiedy odpuścić, tak.
Jesteśmy też w przededniu meczu z Piastem. Pamiętam, że w niedzielę jeszcze mówiłeś w Lidze Plus Ekstra, że tylko analityk ciebie delikatnie podpytał o ustawienie Piasta z trójką z tyłu. Czy teraz jeszcze gdzieś tam zgłębiali tę wiedzę? Czy mieliście już jakąś odprawę na temat Piasta też?
Jutro będziemy mieli, bo nasz, nasz analityk był w Gliwicach na meczu z Jagiellonią.
Ten Piast tak naprawdę, do którego przychodziłeś na, na wiosnę sezonu dwa tysiące ósmy dwa tysiące dziewiąty, to jest taka prawdziwa polska piłkarska, seniorska szatnia. Czy może nie była dla ciebie zaskakująca w związku z tym, że wcześniej byłeś w Jastrzębiu?
W, w Jastrzębiu e, mieliśmy złotą ekipę, to, to, to trzeba powiedzieć. Takich, takie szatnie są e, raz w życiu. Mieliśmy tak, taką ekipę, że kończył się trening. Wiadomo, to nie były czasy jak teraz, że było rowanko czy, czy pomieszczonko do, do odnowy. Znaczy mieliśmy pomieszczenie do odnowy, ale, ale on się tam znajdował pięć kilometrów od, od naszego obiektu treningowego. I, i powiem szczerze, że frekwencja robiła wrażenie, bo, bo osiemdziesiąt pięć procent składu była, była zawsze na, na, na odnowie, tak?
I teraz powinno paść pytanie, co tam było?
Wiesz co, było wszystko. Był, co kto potrzebował, był grill.
Piwko jak...
Piwko?
Ten profesjonalizm nie był taki popularny. No, umówmy się, między dzisiejszymi czasami a tamtymi, w których zaczynałem grać profesjonalnie, no to, to była przepaść, tak? Wiadomo, gdzieś tam kończył się trening, jechaliśmy i kto chciał się napić, to się napił, kto chciał zjeść grilla, to zjadł grilla, kto chciał się napić wody, się napił wody, ale, ale wszyscy, praktycznie wszyscy przyjeżdżali na, po treningu na to, żeby gdzieś tam siedzieć. Były, były momenty, że siedzieliśmy od godziny dwunastej, trzynastej do godziny osiemnastej, tak? Także to, to naprawdę e, mogliśmy siedzieć godzinami i gadać o wszystkim. No, nie, atmosfera była fantastyczna wtedy.
Był, wiesz, był grill, było piwko, ale był też Artur Jędrzejczyk. Czy on wtedy też już był taką duszą towarzystwa?
Artur się nie zmieniał, no. E, nie zmienił od tego czasu, Artur zawsze, zawsze, zawsze taki sam, e, zawsze ma e, ten sam sposób bycia, poczucie humoru, także gdzieś tam tą atmosferę też e, w szatni Jastrzębia robił. No ale począt-, początkowe jakby tam okresy Piasta też wiele się nie różniły, tak umówmy się, od, od tych z Jastrzębia. Nie był to taki duży przeskok jakby, e, jeżeli chodzi o grupę. Też mieliśmy fa-, fajną, zgraną ekipę.
No Kamil Glik, który był w tej samej szatni, powiedział mi, no co ja mam ci powiedzieć, no to była taka prawdziwa śląska szatnia, no bailando, no.
<laughs> Mieliśmy dwa baseny, mieliśmy basen z e, zimną wodą i basen z ciepłą, ale wiadomo, do zimnej nikt nie wchodził, tak? Zimnej...
No i się wiadomo, co chłodziło.
<laughs> W zimnej się zawsze coś chodziło i kto chciał, to, to, to sobie korzystał.
Nie, ale ja widzę i po tobie, i po Kamilu Gliku, że wy z wielkim rozrzewnieniem wspominacie tamte czasy, że to jest jakby coś, co się już nigdy nie wróci i się nie powtórzy w profesjonalnym twoim zawodzie i w twojej karierze.
Nie, w ogóle takie coś w profesjonalnej piłce nie miało prawa się wydarzyć, ale <laughs> my jako młodzi zawodnicy Wiadomo, jeżeli masz dziewiętnaście lat, dwadzieścia lat, no to patrzysz troszkę inaczej na, na świat niż jak masz e, ponad trzydzieści i rodzinę, tak?
Ale ty mówisz, że to były właśnie takie czasy, w którym nie było tego trendu na profesjonalne, zdrowe żywienie, zdrowe podejście w ogóle do uprawiania piłki nożnej i ty sam chyba gdzieś przy, przeszedłeś taką przemianę w zasadzie dopiero chyba podczas pierwszego wyjazdu zagranicznego, że jednak zacząłeś bardziej świadomie podchodzić do piłki nożnej i zwracać uwagę na, na więcej aspektów tej gry.
Wiesz co, wcześniej zacząłem zwracać uwagę. Ja pierwszy raz z takim bardziej profesjonalnym podejściem spotkałem się w Zagłębiu tak naprawdę, gdzie wiesz, każdy przychodził i każdy starał się jakby patrzeć na siebie. I tam już zacząłem, wiesz, pewne rzeczy zauważać. Dla mnie był to osobiście gdzieś tam ciężki, ciężki okres. Nie grałem, źle się czułem tam, co pół roku gdzieś tam miałem w głowie, żeby, żeby odejść i od tego czasu gdzieś tam mówię, no, no trzeba radykalnie coś zmienić w swoim życiu, tak? Zacząłem współpracować z Remkiem Rzepką. Tak naprawdę od Remka się wszystko zaczęło. Remek pokazał mi zupełnie inny trening, zupełnie inny bodziec i w momencie, gdy zacząłem współpracować z Remkiem, też akurat się złożyło, że przesunięty zostałem z pomocnika na napastnika. Moja, moja jakby przygoda z piłką poszła do przodu. Tak.
Ja słyszałem właśnie, że w tym okresie Zagłębia Lubin, chyba za kadencji trenera Marka Bajora, ty często przyjeżdżałeś do Jastrzębia na przykład na Sałenkę, żeby pójść z kolegą i miałeś też takie myśli, żeby w ogóle może sobie dać spokój z piłką, albo żeby znaleźć jakąś robotę przy okazji, że był taki poważny kryzys, wiesz, wewnętrzny, jeżeli chodzi o twoją osobę.
Różne historie na mój temat krążyły z czasów lubińskich, akurat to nie jest prawda.
Mhm.
E, przyjeżdżałem, przyjeżdżałem do Wodzisławia, bo co tam miałem robić? Sam, sam siedziałem w, w mieszkaniu, był dzień wolny, miałem dwie godziny do domu, czy tam dwie i pół, no to, to przyjeżdżałem. Natomiast wiesz, co jesteś w stanie zrobić przez dwa dni, szczególnie nie możesz przyłożyć, bo na drugi dzień musisz wracać, tak? Także, także absolutnie tak, tak nie było. Wracając do Marka Bajora, nasze jedno z pierwszych spotkań tam, mówi, kurczę stary, przeanalizowaliśmy cię wszystko, będziesz jak Gattuso u nas, nie? Ja kończyłem w Piaście jako napastnik. E, przychodziłem tam i, i miałem być Gattuso, rzucać się pod nogi. <laughs>
Taki Jakub Tosik.
Miałeś być Gattuso, skończyłeś jako Inzaghi.
Miałem być jak Gattuso, skończyłem jak Inzaghi, czyli ten trend włoski został podtrzymany.
Ale on rzeczywiście próbował cię w gierkach, w treningu na, na szóstce na przykład, albo na ósemce?
Wiesz co, ja tam grałem na wszystkich pozycjach, poza tą chyba, którą najbardziej mi odpowiada.
Ale słuchaj, to jest ciekawe to, co powiedziałeś o współpracy z Remkiem Rzepką, bo ty jesteś przykładem też piłkarza, który w pewnym momencie postawił na współpracę z osobami o wąskiej specjalizacji, prawda? No bo tutaj miałeś Remka od przygotowania fizycznego, wiemy o twojej współpracy z chłopakami z grupy Deduktor. No to są takie ruchy, na które się nie decyduje co drugi piłkarz grający w Ekstraklasie, czy nawet polski piłkarz grający za granicą. Ty sobie uświadomiłeś, że musisz się uczyć od mądrzejszych od siebie?
Zdecydowanie tak. Wiesz co, przede wszystkim ja mam szczęście, że spotykam takich, a nie innych ludzi I mam szczęście, że mogę się od nich e, uczyć, albo że oni mogą mi coś, coś pokazywać od siebie, tak? To jest, e, to jest to szczęście, które mnie, mnie w życiu spotkało.
A jak bardzo Cię rozwinęła na przykład jako napastnika, jeżeli chodzi o poszczególne zachowania e, przy stylu gry dziewiątki, właśnie współpraca z grupą Deduktor?
Dużo, dużo analiz wysyłali. Ja praktycznie każdy mecz e, miałem przeanalizowany. E, Pokazywali mi głównie dobre rzeczy, które robię. Starali się skupiać tylko na tych dobrych rzeczach, żeby mnie jak naj, najbardziej powielał. Później jak przyjeżdżałem na przykład e, na letnie wakacje, robiliśmy trening i te rzeczy, które gdzieś tam na przykład robiłem gorzej, to, to oni mi je pokazywali w treningu i później dodatkowo jeszcze gdzieś tam analizowaliśmy to przez, przez wideo, przez, przez rozmowę.
Jedno zachowanie dla dziewiątki, które, o którym nie miałeś pojęcia jako zawodnik grający w Ekstraklasie, a które pokazali ci chłopaki z grupy Deduktor i które ci otworzyło oczy na, e, na jakąś boiskową sytuację.
Żeby całkowicie znikać z pola widzenia obrońców. Zawsze wszyscy mówili, biegnij na, tam na krótki słupek, tam, tam musisz być, nie? Całkowicie jest nieprawda. Ja najwięcej strzeliłem bramek z drugiego słupka, dlatego że żaden obrońca mnie nie widział.
Mhm.
Ciężko jest strzelić bramkę z krótkiego słupka w momencie, gdy tam wszyscy są.
I to jest darmowa rada dla wszystkich chłopaków i dziewczyn też, które grają na pozycji numer dziewięć, które się tego fachu uczą. Czy oprócz Remka Rzepki, oprócz chłopaków z grupy Deduktor, miałeś okazję jeszcze współpracować z jakimiś osobami z innych dziedzin, które ci nakreślały jakieś inne aspekty bycia piłkarzem?
Też jest ciekawa, ciekawa sytuacja. Leciałem, leciałem na wakacje i nagle gdzieś tam pojawiła się ekipa z A W F, ci, ci nauczyciele, tak, z A W F-u. Siedzieliśmy obok siebie w, w, w samolocie, no, leciliśmy do Omanu, także około dziesięć godzin lotu, także trzeba było o czymś gadać. No i od słowa do słowa e, mówię, dobra, to przyjdź, pokażemy ci coś, e, coś, co mamy u nas na W F. To ja przyjechałem, zrobili mi takie badania z takimi spodenkami, pracę jakby moich mięśni, e, jak się gdzieś tam aktywują po, podczas, e, w momencie, gdy stoję, w momencie, gdy, e, gdy chodzę, gdy skaczę, gdy biegnę.
Mhm.
I okazało się, że moje mięśnie nie, nie włączają się w tym momencie, w którym miały. E, Artur rozpisał mi program, który musiałem zrealizować. To był dla mnie bardzo, bardzo ciężki moment. Potem też troszkę poszło wszystko do przodu, bo ja na przykład przechodziłem okres przygotowawczy, wstawałem o szóstej trzydzieści rano, robiłem prawie godzinny trening, on był dosyć mocny. Szedłem do klubu na śniadanie, jadłem śniadanie, robiłem drugi trening. Obiad, odpoczynek, robiłem trzeci trening. I tak ten okres trwał około miesiąca. Kończąc, kończąc ten program, później tam powiedzmy w trakcie sezonu robiłem sobie raz jedną czy dwie jednostki takie. Ja, ja przez rok strzeliłem trzydzieści bramek, gdzie, gdzie nigdy wcześniej nie miało to e, miejsca, tak?
To było w Brøndby?
E, tak, to było w momencie, ojej, e, ja miałem Bardzo ciężkie pół roku w Brøndby, był taki okres. Rozważałem odejście stamtąd wtedy. No i w międzyczasie spotkałem Artura, przeszedłem okres przygotowawczy razem z nim i od tego czasu poszedłem, poszedłem do góry.
To Kamil, powiedz nam, bo właśnie twoja ścieżka jest troszeczkę nietypowa, dosyć w młodym wieku trafiłeś do Hiszpanii, a więc zupełnie inny kraj, zupełnie inna kultura. Fakt, że byliście w większej grupie, ale jak wspominasz ten okres i czy to był właśnie ważny czas dla ciebie jak, jako dla rozwoju napastnika?
To był taki mój e, pierwszy sprawdzian. Generalnie ja się nauczyłem w życiu podejmować e, decyzje sam za siebie, tak? I e, zawsze wszystkim mówiłem, ja będę podejmował decyzję i ja będę brał za nie odpowiedzialność. Ja nie chcę mieć pretensji do, do kogoś, że, że powiem, a nie, nie rób tego, nie idź tam, a później by się okazało, że to dobra decyzja, miałbym do kogoś pretensji, tak? Mi by w życiu nie wyszło i wiesz, no, du- duże rozczarowanie. Dlatego to był, była taka pierwsza poważna decyzja. Ja gdzieś tam e, przerwałem szkołę. No wiadomo, nacisk na szkołę zawsze jest, jest istotny. Gdzieś tam rodzice zawsze kładą nacisk na szkołę. Ja przyszedłem jednego dnia, powiedziałem, dobra, rzucam szkołę, jadę do Hiszpanii, zobaczymy, co będzie. I uważam, że był to, e, był to dobry ruch. E, bardzo ważne życiowe doświadczenie. Wyjechałem jako osiemnastolatek, trzeba było sobie poradzić. Nie było mamy, która wybrała, nie, nie, nie było mamy, która ugotowała. Dlatego trzeba było brać, trzeba było dojrzeć troszkę szybciej, tak?
Real cię nie chciał, tak jak Gliksona?
Wiesz co, byłem, byłem w Atletico. Byłem w Atletico przy, przez dwa tygodnie.
Myślałem, że przez przypadek.
Pewnego dnia przyszedł trener do mnie, mówi, super, jesteśmy zadowoleni. Mój hiszpański był już na tym poziomie, że byłem w stanie się komunikować, nie był perfekt, ale, ale gdzieś tam umiałem się dogadać. Na drugi dzień przyszedłem i kazali mi zdać sprzęt. Nie wiem, co się stało. To był taki jeden z pierwszych ciosów. Wiadomo, Atletico robi wrażenie. Ja się cieszyłem, że, że mnie chcą. Wiesz, człowiek rozmyśla całą noc, wiesz, jak, jak to będzie. Nagle przychodzi, przychodzi rano do, do klubu i strzał, tak? No ale, ale trzeba było się pozbierać.
A ty masz jakiegoś napastnika, którego często zdarza ci się podglądać, który cię jakoś inspiruje lub też imponuje?
Wiesz co, tak jak mówiłem już kiedyś w wywiadach, wiadomo, jest Lewandowski, który dzisiaj jest absolutnie, nie dzisiaj, jest od tego czasu na, na topie, jego zachowania są, bo, bo to nie jest przypadek, że zawodnik strzela.
Mhm.
To, że on jest przygotowany fizycznie, mentalnie, to jest jedna rzecz, ale żeby strzelić bramki, musisz mieć jeszcze coś innego, musisz wiedzieć, jak się zachować w danych sytuacjach. Robert, Robert to ma, ja zawsze lubiałem Zlatana, facet trzydzieści osiem lat, yy, praktycznie od zawsze na topie.
I właśnie ta długowieczność to jest pewnie też coś, co może cię inspirować, bo on pomimo tego swojego wieku, nie dość, że wygląda dobrze na boisku, to też jak przyjrzysz się mu z bliska, to widać, że to jest gość cały czas zadbany, cały czas w treningu, cały czas żyła.
Wiesz co, ja dzisiaj w wieku trzydziestu dwóch lat jestem na pewno zdecydowanie mocniejszy niż jak miałem dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. Czuję się na pewno sprawniejszy niż, niż wtedy. Najlepiej zacząłem grać po trzydziestce, tak? Wcześniej, no okej, gdzieś tam byłem, raz było lepiej, raz było gorzej, ale zawsze tam powiedzmy było okej, ale nie, nic, nic nadzwyczajnego, tak? I później po trzydziestce, wiesz, zacząłem strzelać zdecydowanie więcej bramek i i ta kariera poszła do przodu. Też nikt, podejrzewam, nie był w stanie tego przewidzieć.
Ale wiesz co, od jakiegoś czasu Foot Truck gra w tej samej drużynie co Kamil Wilczek, w drużynie Pumy i my, słuchaj, mamy takie buty, w których ty też yy, ostatnio śmigasz. W Ultrach grasz?
Czy w Futurach?
Grałem
W tych, w Ultrach.
Świetny model, zmienili całkowicie model, w którym ja grałem. Ja grałem w Pumach One.
To tak jak ja.
Był dla mnie wygodny. Ja, ja, ja zawsze grałem w skórzanych butach i troszkę ten but był dla mnie zagadką, troszkę, troszkę się obawiałem, ale jak, jak dostałem model testowy, ubrałem go, byłem, byłem przekonany, że, że to będzie, to, to będzie dobry but dla mnie. Także dopasowuje się dobry, dobrze do stopy i podczas grania nie przeszkadza, także, także przyjemność grać w tym bucie.
Wiśnia, Wiśnia też gra w takich i też sobie chwali.
I jest czego depnąć. Ja, nie, nie, ja w łanach, ja w łanach, na, na te się przenoszę teraz, wiesz? Także jak tak, jak, jak tak chwalisz, to...
Polecam. Tylko rozbij, rozbiję sobie wcześniej.
Znaczy, wiesz co, ja równie dobrze mógłbym grać w sneakersach, bo ja raczej bez piłki, wiesz, jestem, <laughs> mocny jestem.
Wiśnia jest świetny bez piłki, tak, to trzeba mu przyznać.
Jakby leitmotivem y, w ogóle tych butów jest, y, jest szybkość. Ty jako gość, który no nie jest urodzonym szybkościowcem, robiłeś na pewno dużo, żeby tę szybkość y, poprawić. Y, miałeś jakieś takie złote y, zasady, złote reguły, które pomogły ci tę szybkość troszeczkę wywindować do góry?
Ręka przed obrońcą i się od niego odepchnąć, wiesz?
Tak jak mówisz, ja nie jestem szybkościowcem, nie jestem gościem, który, który bardzo szybko biega, natomiast dla mnie bardzo istotne są te pierwsze trzy metry, żeby, żeby być szybszym, szybszym od obrońców na tych pierwszych dwóch, trzech metrach i, i staram się właśnie robić ćwiczenia typu podrzut, typu dużo skoków, jakiejś aktywacji mięśni, które, które odpowiadają za, za depnięcie, także, także to jest coś, na, na, na czym bardzo mocno się skupiam. Bez tego myślę, że nie mógłbym grać.
Kamil Glik, bo znasz go od wielu, wielu lat, od tych czasów juniorskich. Ty się spodziewałeś przy jego wyszkoleniu technicznym na przykład, że on będzie w stanie zrobić taki postęp, taki progres, że dojdzie na top poziom w Europie de facto?
To jest podobna sytuacja jak z Robertem, no nie jesteś w stanie tego przewidzieć, tak? Eee, wiadomo, Gliku zawsze był charakterny, Gliku zawsze gdzieś tam walczył do końca i to było coś, co go charakteryzowało od, od małego, tak? Jak była bitka na boisku, to, to Glikson tam powiedzmy ją rozpoczynał e, i czasem kończył. E, także, także to gdzieś tam mogło pokazywać, że, że dzięki nawet jakimś tam brakom powiedzmy, on jest w stanie tym charakterem dojść, dojść bardzo wysoko.
Dziękujemy Ci bardzo. Ty w ogóle jesteś świetną, myślę, inspiracją dla wszystkich ludzi, którzy zastanawiają się, czy zmieniać coś w życiu, czy się słuchać innych, czy poszukać niestandardowych rozwiązań, jeśli chodzi o specjalistów, żeby to robić i żeby absolutnie się tego nie bać, bo można w każdym wieku tę ścieżkę swoją absolutnie przeformatować, prawda?
Zgadza się. Ja, ja lubię zmiany, ja lubię, lubię szukać, lubię testować.
Mhm.
Czasem wychodzi, czasem nie, ale Uważam, że, że finalnie jesteś dzięki szukaniu jakby tam swojej drogi, w końcu ją znajdziesz, tak? Raz coś ci nie wyjdzie, następnym razem wyjdzie, finalnie znajdziesz tą swoją drogę, którą, którą, którą chcesz podążyć.
Życzymy Ci dużo zdrówka, zobaczymy, kto, kto wygra w tej konfrontacji. Mamy nadzieję, że będzie przynajmniej dużo emocji w tym spotkaniu. Już nie opowiadamy się po żadnej może ze stron.
Dzięki, Kamil.
Mam nadzieję, że wygramy, <laughs> nie, nie ukrywam tego. Dzięki, dzięki za, dzięki za zaproszenie do programu, fajnie was było widzieć.
Kamil Wilczek, napastnik F C Kopenhagi, to dzisiaj w Polsce jest napastnik, twoim zdaniem, Kuba, numer?
Właśnie nie wiem, w piątce? W piątce chyba jest. Pamiętam, że Mariusz Stępiński się umieszczał w piątce, ale od tamtego czasu troszeczkę, że tak powiem, jego kariera nie poszła do przodu, a więc no, myślę, że dla Kamila Wilczka mogłoby się znaleźć miejsce w top pięć.
Piszcie wasze zdanie w komentarzach. Kamil Wilczek, którym jest polskim napastnikiem w tej waszej klasyfikacji, a my widzimy się w następnym odcinku, w którym gościem będzie nie napastnik, ale człowiek, który potrafił strzelać bramki, ale wolał asystować.
Legenda polskiej piłki.
Prosiliście o niego wielokrotnie. Zdradzamy?
Młotek w lewej nodze chyba jeszcze nie.
To jeszcze nie zdradzamy.